Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo
Nie. Ja, ja studiowałam oligofrenopedagogikę. <clears throat> Tak, to jest kierunek, który zajmuje się dziećmi niepełnosprawnymi. Także myślę, że mam do tego serce, cierpliwość i w przyszłości chciałabym na pewno do tego wrócić. Szczerze mówiąc, przyszłyśmy tu obydwie, właśnie razem z Iloną i, i nie, nie, jakoś nie przywiązywałyśmy wagi do tego, czy dostaniemy, czy nie. Chciałyśmy się sprawdzić. Okazało się, że nas przyjęli i tak zaczęła się ta cała przygoda, bo szczerze mówiąc, gdyby nie, nie, nie moja praca tutaj, w życiu nie wystąpiłabym w teledysku.
A szukałaś też pracy w swoim zawodzie tutaj w Trójmieście?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Nie, współpracuję na co dzień z telewizją Gdynia. Tak szczerze mówiąc, to ja przeprowadzam wywiady z ludźmi, <laughs> rzadko, rzadko ich sama udzielam, dlatego jestem teraz w nowej roli. Ale generalnie właśnie bardziej byłam związana zawsze z dziennikarstwem. Zawsze było mi tak bardziej bliżej do dziennikarstwa.
Mhm. A twoja historia związana z zespołem Weekend brzmi jak scenariusz filmu. Młoda, atrakcyjna dziewczyna zostaje zauważona podczas pracy w klubie. Spodziewałaś się, że piosenka odniesie taki sukces?
Szczerze mówiąc, w momencie, kiedy, kiedy dowiedziałam się, że wystąpię w tym teledysku, do głowy mi nie przyszło, że to będzie hit. Naprawdę. Gdybym nawet o tym wiedziała, gdybym ktoś mi wtedy to powiedział, że, że na taką skalę wszystko się rozejdzie, w życiu chyba bym nie wzięła udziału w tym teledysku, bym się przestraszyła. <laughs> Tak, tym bardziej, że to naprawdę wszystko było spontaniczne.
Naprawdę?
Cały teledysk, naprawdę wszystko było bardzo spontanicznie. <clears throat> Radka poznałam w momencie, kiedy występował u nas, był koncert w klubie, ponieważ w Face Clubie są często organizowane koncerty różnych, różnego rodzaju zespołów. I, i jakoś tak wyszło w, w trakcie rozmowy, żebym wzięła udział w teledysku. E, oczywiście mm, wzięłam udział razem ze swoją przyjaciółką Iloną i jakoś tak się wszystko potoczyło, że, że wystąpiłyśmy. E, miałam naprawdę wolną rękę do wielu scen. E, nie było absolutnie żadnych przygotowań, jeżeli chodzi o makijaże, stylistów. Wszystko robiłyśmy same na planie. Robiłyśmy swoje kosmetyki, swoje ubrania. E, naprawdę poradziłyśmy sobie z tym same. Poza tym też, też nie myślałyśmy, że ten teledysk będzie aż tak popularny, żeby się jakoś specjalnie do niego przygotowywać. <laughs>
Mhm. Powiedz nam zupełnie szczerze, czy tobie się ta piosenka podoba? Czy Oli Wróbel
Tak, Oli Wróbel, nie Oli Wróblewskiej.
podoba się ta piosenka?
Powiem tak, uważam, że piosenka jest naprawdę fajna.
Jest bardzo nowoczesny aranż, nowoczesna aranżacja. W ogóle piosenka jest zrobiona na czterech akordach.
Mhm.
Jest prosta, jeżeli chodzi o tekst. Tekst jest również, ma prosty przekaz, ale wpada w ucho, naprawdę. Melodia jest również bardzo wpadająca w ucho i zapada w pamięci każdego człowieka. Poza tym, no tak jak już powiedziałam, najbardziej mi się podoba aranżacja. Nigdy nie marzyłam o tym, żeby wystąpić w teledysku. Nigdy nie miałam takiego marzenia. To naprawdę wszystko się działo pod wpływem chwili. Bardzo polubiłam cały zespół Weekend, ale chyba też nie dlatego. Myślę, że, że, że po prostu chciałam przeżyć nową przygodę.
Także twoje ruchy są zasługą tego, że tyle osób obejrzało ten teledysk. Czy ty się uczysz tańca?
Absolutnie nigdy nie tańczyłam. Nawet nie, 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 nie. Ja w ogóle zawsze byłam muzykalną osobą. Od dziecka śpiewam. Moja mama gra na gitarze, brat jest basistą, ja sama śpiewałam w zespole rockowym, jeszcze mieszkając w Radomiu. Także zawsze sercem byłam z muzyką i do dzisiaj, do dzisiaj to robię, ponieważ niedługo ukaże się moja piosenka, którą nagrałam samodzielnie. <clears throat> I piosenka będzie też w takim klimacie dance. Ale tak szczerze mówiąc, nigdy absolutnie nie byłam związana z tańcem. <clears throat> Tak, ale chciałabym właśnie w przyszłości skupić się teraz na, na, na swojej muzyce.
Mhm.
Zdaję sobie sprawę z tego, że ten teledysk widział każdy statystyczny Polak i, i wiem, że naprawdę jest bardzo, bardzo popularny, ale nie przesadzajmy, ja tam tylko wystąpiłam. Wydaje mi się, że najbardziej popul- największą popularność ma piosenka i piosenkę każdy słyszał. Jeżeli chodzi o teledysk, mimo tego, że statystycznie każdy go widział, nie każdy mnie kojarzy i ja też, też nie popadam w, w taki szał wokół swojej osoby, ponieważ jeżeli wychodzę na ulicę, nie zwracam uwagi na to, czy ludzie się <laughs> patrzą, czy nie, ale, ale nie ukrywam, że tutaj w klubie tak. W momencie, kiedy, kiedy pracuję, e, czuję, że, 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 że dużo ludzi mnie kojarzy z tego teledysku, tym bardziej, że, że większość przychodzi zobaczyć miejsce, w którym był kręcony.
Mhm.
I to jest też miłe, że nas rozpoznają. Ja się naprawdę szalenie miło wtedy czuję, ale, ale żeby na ulicy zwracać, nie zwracam uwagi na to, czy ktoś <laughs> mnie zauważa, czy nie.